Kiedy pracujemy sobie z naszą podświadomością, z różnymi wzorcami, które transformujemy, czy to za pomocą na przykład różnych form terapii, hipnozy, czy za pomocą na przykład narzędzia, jakim są klucze genowe, to tak naprawdę potrzebujemy dużo cierpliwości w tym procesie, ponieważ nawet jeżeli jakieś narzędzie naprawdę działa bardzo głęboko i ten wzorzec w podświadomości może zmienić dość szybko, tak jak na przykład za pomocą hipnoterapii, to i tak wdrożenie w życie, utrwalenie tego nowego wzorca jest procesem. I kiedy właśnie pracuję na przykład z kluczami genowymi, do czego niebawem zapraszam Was już grupowo w przestrzeni Deeper do nowego projektu, to widzę, jak ważne jest to, aby mieć do siebie tą cierpliwość i ten element samowspółczucia, dlatego że my chcemy tak wiele, kiedy rozumiemy, kiedy widzimy, kurczę, tutaj jest jakiś mój shadow pattern, ja chcę już tylko być w świetle, chcę tylko świecić światłem, już nie chcę wchodzić w ten stary wzorzec, to jest bardzo kuszące, ale tak naprawdę życie będzie nam jeszcze dawało nieraz sytuacje, w których jakiś element my zaobserwujemy tego wzorca starego, aby go jeszcze przetransformować, tą karmę starą.